O rodzinie, o kompetencjach, o szacunku dla drugiego człowieka.
Dokładnie.
Mamy dzisiaj społeczeństwo, które boryka się z nadwagą, z otyłością, z problemami psychicznymi, z nieumiejętnością życia w zespole, w społeczeństwie, więc te rzeczy są niezwykle, niezwykle ważne.
Edukacja zdrowotna to poczucie bezpieczeństwa.
Witamy wszystkie nauczycielki i wszystkich nauczycieli w programie Przy Herbacie.
O oświacie.
Szanowni Państwo, jest z nami dzisiaj gość, pani doktor Karolina Nowak, doradczyni metodyczna Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli w Bydgoszczy.
Dzień dobry, witam Państwa.
A pani Karolina jest z nami dlatego, że dzisiaj będzie mówić o edukacji zdrowotnej. Niedawno mieliśmy okazję razem z Wiesławą być na takiej konferencji, gdzie pani doktor była jedną z prelegentek i kilka wypowiedzi udało nam się nagrać właśnie różnych osób, które uczestniczyły w tej konferencji z panią kurator Grażyną Dziedzic na czele. Posłuchajmy.
Edukacja zdrowotna jest wyzwaniem dla dzieci i młodzieży, jest koniecznością, którą musimy odbyć, dlatego że nasze społeczeństwo, i to młode, i to starsze, aż woła o to, żeby taką wiedzę zdobyć, żebyśmy żyli zdrowo i szczęśliwie. Edukacja zdrowotna ma pokazać, że ważna jest dbałość o zdrowie fizyczne, o zdrowie psychiczne, o zdrowie społeczne, o przeciwdziałanie różnym zagrożeniom, o zdrowie seksualne. Wszystkie te działy są równie ważne i konieczne. Mamy dzisiaj społeczeństwo, które boryka się z nadwagą, z otyłością, z problemami psychicznymi, z nieumiejętnością życia w zespole, w społeczeństwie, więc te rzeczy są niezwykle, niezwykle ważne.
Prowadzenie edukacji zdrowotnej to bardzo ważny krok w kierunku szkoły, która nie tylko przygotowuje do egzaminów zewnętrznych, ale też do życia, do dbałości o własne zdrowie, do mądrych wyborów, do odpowiedzialności i w związku z tym musimy ją tak prowadzić, żeby uczniowie dostrzegali jej wartość, ale też zechcieli w tej edukacji uczestniczyć. Dlatego bardzo ważne jest, aby właśnie nauczyciele tworzyli taką przestrzeń do realizacji tej edukacji, aby ona przyciągała uczniów, aby dawała możliwość ich wypowiedzi, dyskusji, obrony własnego zdania, przyjmowania zdania innych. I jeśli taką edukację stworzymy, to ta edukacja na pewno będzie postrzegana przez uczniów jako wartościowa.
Jest to przedmiot, który dotyka wiele tematów, wiele dziedzin, jeżeli chodzi o rozwój młodego człowieka. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o to zdrowie psychiczne, zdrowe odżywianie, o zdrowie seksualne, dojrzewanie. Myślę, że to są takie kluczowe punkty, z którymi młodzi ludzie mają największą styczność, najmniej autorytetów i najmniej dostępu do takiej rzetelnej i konkretnej informacji, a jedynym ich źródłem informacji jest kolega, koleżanka. I myślę, że warto rozmawiać, szczególnie też dlatego, że rodzice nie zawsze czują się komfortowo też w takich tematach i nie zawsze młodzież ma możliwość i to szczęście, żeby móc z tymi rodzicami porozmawiać. Dlatego warto przestrzegać, rozmawiać, edukować w tym zakresie, żeby ten młody człowiek potem był w stanie pełnić funkcje i odpowiednie role, jeżeli chodzi o życie społeczne.
Pierw powinniśmy zaszczepić ideę, podnieść świadomość, rozmawiać o tym głośno, o trudnych tematach, ale też łatwych i przyjemnych. To ma być taka platforma do wymiany doświadczeń, przeżywania i rozmowy, a resztę pójdzie z górki. To już dzisiaj musimy zapracować na to, jakie będzie społeczeństwo jutro. Jeżeli odrobimy zadanie domowe, to będzie wszystko ok.
Myślę, że te głosy były bardzo ciekawe. Znalazłem niedawno takie badania, które pokazywały, że jak ludzie spędzali swój wolny czas kiedyś, kilkadziesiąt lat temu i jak spędzają go w naszych czasach. Kiedyś to na pierwszym miejscu była rodzina, szkoła, przyjaciele, a obecnie aż 60% wolnego czasu spędzamy w świecie online. Dlatego też ta edukacja zdrowotna obecnie myślę, że jest ważniejsza jeszcze bardziej niż kiedyś. A drugim takim aspektem myślę, że jest pandemia i w sensie jej żniwo, to ta izolacja, tak jak się o tym mówiło, że izolacja dzieci i młodzieży no da w przyszłości takie właśnie czarne żniwo i myślę, że teraz już zbieramy tego efekty przez właśnie te różne depresje i tego problemy.
No,
Pani doktor, to jak to jest z edukacją zdrowotną? Ja zrobiłem takie wprowadzenie, ale jak to jest? Jest to potrzebne czy nie?
Przydługie jak zwykle.
Jak zwykle, ale oczywiście edukacja zdrowotna, ona jest potrzebna, bo sam ten wstęp, o którym powiedzieliście, tak, że tutaj jakby ta wartość rodziny też ulega zmianom, tutaj jakby też pandemia, która zbiera żniwo teraz i ta edukacja zdrowotna tak naprawdę staje się narzędziem, dzięki której możemy dzieciom i młodzieży bardzo pomóc, tak, radzić sobie z tymi zmianami życia codziennego, z tymi problemami.
Mhm.
Edukacja zdrowotna niewątpliwie to wiedza, a wiedza to co?
Mhm.
To też bezpieczeństwo, tak?
Mhm.
Jak bardzo my chcemy, żeby nasze dzieci były bezpieczne. Zresztą powiem Wam coś takiego. My przez wiele lat jako dorośli, rodzice i nauczyciele mówiliśmy, że chcemy pomóc i mówimy nadal, chcemy pomóc swoim dzieciom, tak? Żeby lepiej funkcjonowały, lepiej sobie radziły z problemami, z trudnościami. Teraz mamy właśnie to narzędzie, jakim jest edukacja zdrowotna i możemy to tym dzieciom dać. Dać wiedzę, dać umiejętności, jak sobie radzić.
No, dać kompetencje.
Dokładnie, tak. Zresztą Bardzo mi się podoba takie określenie, z którego ostatnio korzystam. Dajmy dzieciom taką kompetencję, zmienność taką osobistą, tak? Żeby to dziecko uczyło się, jak zmieniać się w współczesnym świecie, bo te zmiany następują szybko, jak adaptować się do tych zmian, żeby właśnie nie wzrastała nam liczba dzieci z depresją, liczba dzieci z lękami, tak?
Mhm.
Dzieci, które mają problem z uzależnieniem od internetu.
I nie tylko od internetu, no właśnie.
I nie tylko od internetu, dokładnie. I to nam daje tak naprawdę edukacja zdrowotna, bo tam na tym przedmiocie zdobędą te kompetencje i te umiejętności, jak sobie radzić z tym, co nas otacza.
Mhm. Tutaj Wiesława powiedziała, że ten przedmiot ma dać kompetencje, prawda, na takie coś, a ja myślę, że też to daje na to czas, że jest w końcu czas, żeby na te tematy poruszyć.
No, konkretne kompetencje, oczywiście. Ależ oczywiście, panie Piotrze, bez dwóch zdań ma pan rację. Jest na to czas, a więc warto z tego czasu skorzystać, a nie zamykać dzieciom swoim własnym drogę do wiedzy i umiejętności.
Tak jest. Natomiast ten przedmiot porusza wiele różnych tematów, wiele różnych dyscyplin, bo tam jest 11, prawda, tych różnych wątków, które tam się pojawia.
Dokładnie. Tak, dokładnie. Mhm.
Jak możemy pomóc nauczycielom, żeby właśnie takie zajęcia no, mogli właśnie kompetentnie prowadzić?
Jeżeli chodzi o nauczycieli, to z pewnością mamy taki wachlarz różnych tutaj przestrzeni, gdzie mogą zdobyć i wiedzę, i kompetencje. Po pierwsze studia podyplomowe, z których mogą skorzystać z edukacji zdrowotnej i w formie bezpłatnej, ale też zarówno w formie płatnej.
Mhm.
Szereg warsztatów, szereg szkoleń, tak? Jeżeli chodzi o platformy edukacyjne, Ministerstwo Edukacji wraz z ORE i Zintegrowaną Platformą Edukacji stworzyło właśnie też taką przestrzeń, gdzie są umieszczane materiały dotyczące
Mhm.
No to super ważne.
edukacji zdrowotnej, więc wystarczy po prostu wejść na tą stronę i sobie właśnie ją przejrzeć, przeczytać, dostosować oczywiście te materiały, które tam są zamieszczone do indywidualnych potrzeb swoich uczniów, swojej grupy, tak, swojej
Tak jest, do poziomu rozwoju.
Mhm.
klasy, dokładnie, bo to nauczyciel najlepiej wie, z jaką grupą przyjdzie mu pracować, jakie w tej grupie są dzieci, czy są też tam dzieci z dostosowaniem wymagań edukacyjnych, tak, które wymagają jakby doprecyzowania pewnej tematyki z danych działów, żeby to było dobrze zrozumiane i spostrzegane. Ale także no tutaj, jeżeli chodzi o Kujawsko-Pomorskie Centrum Edukacji Nauczycieli, tak, jesteśmy w trakcie organizowania sieci edukacyjnej z zakresu właśnie edukacji zdrowotnej.
Na czym taka sieć polega?
Sieć ta polega na tym, że oczywiście nauczyciele, którzy prowadzą tą edukację zdrowotną albo będą prowadzić tą edukację zdrowotną, będą mogli się spotykać i tworzyć różnego rodzaju narzędzia, tak? I dzielić się tymi, wymieniać doświadczeniami.
I wymieniać doświadczenia.
Ale takim elementem niezbędnym tej sieci, na którym bardzo mi zależało jako doradcy metodycznemu, to superwizja edukacyjno-problemowa, ponieważ na przedmiocie z edukacji zdrowotnej możemy się spotkać z różnymi reakcjami uczniów.
Mhm.
I warto, żeby ten nauczyciel czuł się bezpiecznie, żeby miał okazję przegadać z innym specjalistą, ale też z grupą, która też to czuje, te problemy być może, na które będzie napotykać na tych przedmiotach, te pytania, tak, jak to zrobić, jak dokładnie, jak to wytłumaczyć dziecku, tak, jaki dać przekaz, ale też gdzie na przykład popełniłem błąd,
Tak, jak to zrobić, prawda? Jak przeprowadzić zajęcia.
Mhm.
tak.
Też to wszystko jest możliwe.
To wszystko jest możliwe, tak? Dzieci mają szereg pytań. Pytają nawet poza zakres działów, które mamy w edukacji zdrowotnej, więc to będzie też taka przestrzeń, gdzie nauczyciele będą mieć poczucie bezpieczeństwa, że mogą przyjść, mogą zapytać, mogą się podzielić z trudnościami.
Mhm. Czy nauczyciele, którzy są zainteresowani taką siecią, do pani doktor się mogą zwracać?
Dokładnie.
Podlinkujemy także kontakt, prawda, żeby tutaj mogli do takiej sieci uczestniczyć, bo taka sieć jest dla uczestników jest bezpłatna, prawda?
Tak, tak, oczywiście. Dokładnie tak.
Powiedziała pani o tym, że na stronie ministerstwa są materiały, a jak wygląda kwestia podręcznika? Jest do tego jakiś podręcznik, czy...
Mamy dwa obecnie podręczniki, jeżeli chodzi o szkoły ponadpodstawowe. Do szkół podstawowych właśnie zostały stworzone te specjalne platformy, tak?
Mhm. Czyli szkoły podstawowe strony ministerstwa, a szkoły średnie mają już podręcznik gotowy.
Dokładnie. Tak, mają dwa podręczniki. No tutaj jakby też chodzi nam o te indywidualne potrzeby edukacyjne uczniów, tak? Dostosowanie przez nauczyciela form i metod pracy do tej grupy właśnie uczniów na poziomie rozwoju, bo to jest niezwykle ważne, tak?
Do poziomu rozwoju uczniów.
Niektóre dzieci dojrzewają szybciej, niektóre troszeczkę wolniej, inaczej jeszcze dzieci, które mają różnego rodzaju deficyty, a umówmy się, tak, że obecnie jest mało klas, gdzie nie mamy ucznia z orzeczeniem.
Tak.
Tak, więc tutaj jakby ta dowolność nauczycieli i dobór tych treści, tak, ale też metod i technik jest bardzo ważny, ale też bardzo elastyczny.
Mhm. Mhm. No właśnie.
No i to jest super ważne w moim przekonaniu.
Dokładnie, tak.
No właśnie, ale a propos tych treści, bo no też słyszałem, że na przykład rodzice się zastanawiają, no co tak naprawdę szczegółowo na tych zajęciach będzie omawiane, że no jest ta rozpiska tych głównych tematów, no ale że czy jest gdzieś dostęp, żeby sprawdzić, co tak dokładnie, merytorycznie na tych zajęciach będzie się działo. Myślę, że też w kontekście pewnie jakichś zebrań z rodzicami, gdzie rodzice mogą pytać
Mhm.
Ależ oczywiście.
nauczycieli, którzy to prowadzą, no co zrobić, więc pytanie, no właśnie, co tym rodzicom odpowiedzieć w takiej sytuacji?
No,
Mhm. Dokładnie jest tak, jak mówisz, tak, że po pierwsze szkoła ma obowiązek poinformować rodziców o programie I to już uczyniły szkoły tak naprawdę we wrześniu i czynią nadal.
I czynią to w dalszym ciągu, niektóre wcześniej, niektóre później.
Mhm.
Dokładnie, ponieważ trwa, ponieważ mamy magiczną datę 25 września.
Ten proces trwa.
To jest taka data, gdzie rodzic ostatecznie może zrezygnować z udziału z edukacji zdrowotnej, ale przed tym musi się zadziać właśnie to, że musimy zapoznać z podstawą programową, z osobami, które ewentualnie będą prowadzić ten temat, ale także nauczyciele prowadzący informują rodziców w późniejszym czasie, kiedy zajęcia już ruszają, o swoim programie, takim dokładnym.
Mhm.
W podstawie programowej każdy z tych 11 działów odpowiada na pewne pytania.
Mhm.
I właściwie te pytania są kluczem do tego, o czym tak naprawdę
Będzie mowa.
będzie mowa w poszczególnych działach.
Czyli to nie są takie ukryte treści, żeby tylko się rodzice nie dowiedzieli?
Nie są ukryte, nie są
Nie. <laughs>
Aha.
ukryte treści. To jest wszystko przygotowane do wglądu, do przejrzenia, do przeczytania. Chodzi tylko o to, żeby mieć tę wolę do zapoznania się z danym dokumentem.
Tak jest. A tutaj jeszcze padło to hasło o tym, że na zajęcia może wejść specjalista, czy nie tylko nauczyciel ze szkoły może takie zajęcia prowadzić, ale czy taki specjalista, nie wiem, na przykład jakiś doktor, jakiś lekarz, czy on musi mieć kurs pedagogiczny?
Oczywiście to jest pytanie, które pada już od bardzo, bardzo dawna i ono się wywodzi jeszcze z czasów, jeżeli chodzi o dopuszczanie osób z zewnątrz z zaświadczeniem o niekaralności.
Mhm. No, ta ustawa Kamilka, prawda? Tego sporo było ostatnimi czasy.
Dokładnie. No i oczywiście jest tak, że te osoby mogą przyjść na zajęcia, bo po to też chcemy, żeby ten przedmiot był interdyscyplinarny, o to w tym chodzi, prawda?
Mhm. Tak.
Ciało, umysł, dusza, więc będziemy korzystać i super, że będziemy korzystać z pomocy specjalistów z zewnątrz, bo nie wszyscy musimy się znać na wszystkim, a nawet nie powinniśmy.
No i, a nawet nie powinniśmy.
Dlatego ci specjaliści, jeżeli na zajęciach będzie z dziećmi wychowawca czy nauczyciel, który prowadzi tą edukację zdrowotną, ta osoba nie musi mieć przygotowania pedagogicznego, ale też nie musi mieć zaświadczenia o niekaralności.
Mhm. Ale dobrze, żeby była niekarana.
To oczywiście, to dobrze by było.
No takie jest założenie.
<laughs>
Tak jest. No dobrze, ale na przykład no, też to, że na przykład my rozmawiamy, wynika z tego, że jest to nowość, że ten przedmiot jest jednak czymś nowym tutaj w naszym światku edukacyjno-oświatowym. No i są pytania, czy nie jest ten przedmiot wprowadzony trochę...
Ale potrzebnym jak powietrze, zapomniałeś dodać, Piotrze.
Wiedziałem, że uzupełnisz tutaj moje niedopatrzenie. Natomiast no, są takie też głosy, że jest on może wprowadzony za szybko, że jednak jest tutaj pewien chaos, że może to powinno być bardziej jakoś w czasie bardziej przygotowane. Czy tak jest?
A znasz takie powiedzenie, że z tą złą baletnicą, która narzeka na gumkę przy spódnicy.
Złej baletnicy przeszkadza nawet rąbek u spódnicy.
Rąbek spódnicy.
Rąbek.
Tak, tak. Myślę, że to właśnie tak jest.
Znaczy wiecie co, to jest troszeczkę tak, że my ludzie w ogóle nie lubimy zmian. My czujemy się bezpiecznie.
Oczywiście, bo Karolko, no bo do zmiany człowiek musi być przygotowany od początku do końca.
Tak.
Nie zawsze da się to zrobić, bo przed nagraniem powiedziałaś o niezwykle istotnej rzeczy, że jest nagła potrzeba wprowadzenia tego przedmiotu.
Mhm. Dokładnie. I tak, i podtrzymuję to zdanie, tym bardziej, że sam wspomniałeś na początku o tych statystykach, tak?
Nagła.
I też wspomniałeś o dzieciach i młodzieży z depresją. No te statystyki są zatrważające. To jest 17-20% dzieci cierpi na depresję i
Czyli jeśli mam w klasie 25 osób, to statystycznie 5 z nich ma takie problemy.
dokładnie. Mało tego, bardzo często te depresje są mylone z takim codziennym, nastoletnim buntem, zmianami hormonalnymi, biologicznymi i często późno są diagnozowane. Mówimy też wiele o tym i do nieszczęścia jeden krok, ponieważ mówimy też o tym, żeby w szkole było więcej psychologów, żeby był większy dostęp do psychologów na Narodowy Fundusz Zdrowia.
I do nieszczęścia jeden krok.
Różnie to bywa, tak? Teraz mamy tutaj edukację zdrowotną, dzięki której naprawdę możemy szybko zadziałać, tak? Żeby...
I to jest super ważne, o czym mówisz.
Tak, ponieważ jesteśmy w stanie jako nauczyciele uczący tej edukacji zdrowotnej jakby zrobić sobie już taką wstępną diagnozę, tak, na zajęciach, które z dzieci być może charakteryzuje się jakimś spadkiem nastroju, jakimiś trudnościami. Mówiłam też o elastyczności tego przedmiotu. Przecież tutaj jakby też nauczyciele niekoniecznie muszą zacząć od pierwszego działu, tak? Bo jak wyjdzie tutaj w takiej wstępnej diagnozie, że coś bardziej dzieci na tu i teraz interesuje, bieżący problem, tym problemem może być właśnie na przykład depresja, jakieś trudności związane ze zdrowiem psychicznym, to od tego możemy zacząć.
Bieżący problem.
I tutaj już nawet ta edukacja zdrowotna jest taką interwencją,
Tak.
która jest bardzo potrzebna, dlatego ona jest nagła, szybka, odpowiada tym potrzebom dzisiejszego świata i zagrożeniom, o których mówimy tak
Tak jest.
Czyli, że tym bardziej w tych naszych czasach takich właśnie mocno online'owych, tym bardziej ten przedmiot jest potrzebny.
naprawdę.
Ależ oczywiście, przecież to nie
Dokładnie.
Podoba mi się ten zwrot, że nagła potrzeba, prawda?
tylko ta nagła potrzeba bez dwóch zdań.
Mhm.
Ta nagła potrzeba dotyczy ogromnej ilości młodych ludzi.
Mhm. Ale zobaczcie, jak tutaj mówimy też dużo o tym online. Ja akurat jestem też takiego zdania, że edukacja zdrowotna będzie też takim przedmiotem, gdzie dzieciaki będą mogły zweryfikować tą wiedzę zdobytą w internecie, gdzie jest pełno fake newsów, tak?
Ależ tak.
Że tutaj jakby będą mogli przedyskutować z nauczycielem, nawet jeżeli coś innego wiedzą, co nie jest być może prawdą, ale skonfrontują to z nauczycielem, który wytłumaczy.
Tak. Bo będzie okazja.
Nieraz, słuchajcie, dzieci wolą to zrobić z nauczycielem niż z rodzicem.
No nie czarujmy się. I mogę wejść w słowo?
Tak, oczywiście.
No bo jeszcze wydaje mi się, że bardzo ważnego wątku dotknęła Karolina. Rodzic, nauczyciel. Dziecko zwraca się do nauczyciela, nie do rodzica, bo przecież no, nie czarujmy się, przecież wszyscy doskonale wiemy o tym, że nie wszyscy rodzice jednakowo zainteresowani są swoimi dziećmi. To raz.
Nawet chyba chodzi bardziej o taki etap rozwojowy, że ten, no ja bym powiedział, że w pierwszej kolejności zwracają się do kolegów, koleżanek, bo to jest tak dalej.
Dwa. Tak, ależ oczywiście, ale chodzi mi o osobę rodzica.
Potem może nauczyciel i gdzieś na końcu pojawia się rodzic, gdzieś się błąka w ogonie, prawda?
Tak, tak. Chodzi mi o rodzica też, że przecież tak naprawdę to nikt nie uczył nas nigdy bycia rodzicami, więc ja też sobie myślę o tym, o edukacji zdrowotnej w takim aspekcie, że oto rodzice kochani, popatrzcie, ktoś chce was wyręczyć.
No może wspomóc, może nie wyręczyć, wspomóc.
No, czasami, Piotrze, i wyręczyć.
Niektóre dzieci, że tak powiem, odniosę się, Wiesiu, do ciebie, niektóre dzieci no, nie mają takiej przestrzeni w domu, gdzie mogą porozmawiać swobodnie z rodzicami, tak?
Tak jest.
I tutaj nauczyciel edukacji zdrowotnej jest tym takim punktem, z którym może właśnie uczeń porozmawiać. Zresztą nawet jak spojrzymy a propos rodziny na metody, jakie tutaj mamy pracować na edukacji zdrowotnej, to mamy na przykład pikniki rodzinne, mamy różnego rodzaju spotkania.
Tak. Rozmaitość form.
Tak, rozmaitość form i to jest właśnie to, gdzie możemy troszeczkę podbudować rodzinę jako wartość z powrotem, tak, że te dzieciaki mogą z rodzicami przyjść na jakąś wspólną, nie wiem, kampanię społeczną, jakiś program, który zorganizują sobie, tak, i razem być po prostu.
Tak.
Czy ja dobrze rozumiem, że w takim razie jednym z założeń tego programu jest także promowanie rodziny?
No, z pewnością tak.
Dokładnie. Pierwszy dział jest wartości i postawy, prawda? I tutaj też o to nam chodzi, żeby tutaj ta wartość rodziny, która troszeczkę nam, według statystyk nawet, które pokazałeś na początku, siadła i poleciała w dół, żeby jednak pokazać, że ta rodzina jest
Siadła,
Tak o to pytam,
że jest
ważna.
bo jest to jeden właśnie z argumentów przeciwników edukacji zdrowotnej, że
ważna. Tak jest. Bo jest.
Mhm.
gdzie ta rodzina, a tu się okazuje, że ona przecież też tam właśnie ma być promowana, ale no to uwaga, przechodzę
Rodzina, szacunek.
do takiej wisienki na torcie, bo to z czym tak naprawdę, o pani już wiedzą o co chodzi, z czym tak naprawdę nauczyciele się spotkają, że rodzice o co zapytają w pierwszej kolejności. Dlaczego nasze dzieci mają być seksualizowane na zajęciach edukacji zdrowotnej? Jak to jest?
Tak, to jest takie pytanie, które bardzo często pada o seksualizację. Bo oczywiście myślimy w ogóle o przedmiocie edukacja zdrowotna troszeczkę jak o edukacji seksualnej. Ono nie ma nic wspólnego z edukacją seksualną. Mamy 11 działów, gdzie tylko jeden, czyli z tych 11, a mianowicie nazwany zdrowie seksualne, dotyka problemów, które są jakby tutaj związane z rozwojem, tak, z normą taką rozwojową, z dojrzewaniem człowieka.
Związane z rozwojem młodego człowieka, z dojrzewaniem.
I tam dzieci właśnie się uczą, w jaki sposób tak naprawdę patrzeć na tą dojrzałość, jak być ciało, jak mają być uważni na to, co się dzieje z nim samym, ale też być może z otoczeniem ich, tak?
Jak zmienia się ich ciało, umysł.
I tutaj nie ma nic mowy ani założeń edukacji seksualnej, tak?
I to wszystko jest adekwatne jeszcze do danego etapu, do danego
Etapu.
Ależ
rozwoju w danym
Dokładnie.
oczywiście.
wieku. O, pięknie.
Dokładnie.
Tutaj teraz obaliliśmy tutaj te wszystkie mity tak naprawdę o edukacji zdrowotnej.
No, dzięka Bogu.
Zbliżamy się powoli do brzegu i mam teraz taką prośbę. Proszę od obu pań po jednym zdaniu takiego podsumowania, ale tak w jednym zdaniu. Edukacja zdrowotna, dlaczego tak?
Bo jest szansa na zdobycie przez uczniów rozlicznych kompetencji w obszarze zdrowie, zdrowie psychiczne, zdrowie fizyczne.
Pięknie.
Ja bym powiedziała tak, edukacja zdrowotna to poczucie bezpieczeństwa. Po prostu, tak?
Cudownie, tak jest.
Bezpieczeństwa, wyposażymy dzieci w wiedzę, w umiejętności, nie tylko o ich samych, ale także o ich rówieśnikach i szerzej o rodzinie i bliskich.
O rodzinie, o kompetencjach, o szacunku dla drugiego człowieka.
Dokładnie. Mhm.
Dziękuję za te wypowiedzi. Myślę, że to jest dobre podsumowanie naszej dzisiejszej rozmowy. Na koniec zapraszamy wszystkich Państwa na stronę www Kujawsko-Pomorskiego Centrum Edukacji Nauczycieli w Bydgoszczy, gdzie jest osobna zakładka Edukacja Zdrowotna, gdzie są różne materiały, które mogą także wspomóc w prowadzeniu zajęć. Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Prosimy o łapki w górę pod tym nagraniu, o subskrybowanie naszego kanału, aby nie omijały Państwa nasze kolejne różne materiały, nie tylko przy herbacie o oświacie, ale różne materiały edukacyjne dla nauczycieli. Zachęcamy do udostępniania naszych nagrań, aby te dobre wieści szły w świat. Zapraszamy na nasze media społecznościowe, na Facebook, Instagram i wszystkie inne możliwe formy. Bardzo dziękujemy pani doktor za spotkanie.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję Tobie, Wiesławo, za dzisiaj tutaj tę merytoryczną rozmowę.
Oj, bardzo dziękuję, Piotrze, to doprawdy zaszczyt dla mnie.
Dzisiaj przed programem tutaj tak zgrzytało po prostu, wióry leciały po prostu, że hej, dobrze, toast.
Wióry leciały. No cóż, kochani, w takiej sytuacji to jedyny toast, jaki nasuwa mi się, to za powodzenie edukacji zdrowotnej.
I nabywanie kompetencji, prawda?
Mhm.
W tym wszystkim.
I umiejętności.
Piękne. No, każdy dołoży coś od siebie.
Od czego tam mam zacząć?
Jesteś zły, wredny i głupi.
Od tego, to się zgadzam. To nigdy nie mówiłem, że inaczej. Tu masz 100% racji. Tutaj idziemy jednym frontem.
No, jeżeli chodzi o nauczycielów, to o nauczycieli to marzy... <laughs> Stop.
Nie szkodzi.
<laughs> Jeszcze raz.
Dziękujemy za dzisiejsze spotkanie. Zapraszamy jeszcze raz. Kurczę, czekaj, końcóweczkę spaliłem jeszcze raz. Muszę powiedzieć, że nie zapraszamy, tylko już wiem.